Witajcie moi drodzy, z tej strony Karolina, a to jest podcast Naśladowca. Kiedy popatrzymy na zdjęcie dzisiejszej bohaterki, widzimy szczupłą, wątłą, starszą panią z burzą włosów w kolorze brązowo-blond. Zmarszczki na jej twarzy i dłoniach przypominają wiele babuszek, jakie mijamy na ulicach miast, wiosek, w których sobie żyjemy. Pani ta wygląda niczym babcia z sąsiedztwa, która lata temu prawdopodobnie pozwoliłaby bawić się nam na swoim podwórku, a potem poczęstowała cukierkiem. To, co kryło się za dobroduszną fasadą Tamary Samsonowej, jest szokujące, mroczne i bardziej pokręcone niż śledczy i opinia publiczna mogłaby sobie wyobrazić. Urodzona piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, Tamara Samsonowa dorastała i mieszkała w Sankt Petersburgu w Rosji. Ponieważ mało wiadomo o przeszłości Samsonowej, w tym o jej dzieciństwie i o dorosłości, nie ma sposobu, żeby powiedzieć, jak stała się seryjną morderczynią, co sprowadziło ją na ścieżkę, którą kroczyła. Wiemy natomiast to, że uczyła się angielskiego i uczyła się niemieckiego podczas studiów na Moskiewskim Państwowym Uniwersytecie Lingwistycznym. Była wcześniej co najmniej trzykrotnie hospitalizowana z powodu różnych chorób psychicznych. Rzekomo była aktorką i ukończyła Akademię Baletu Rosyjskiego imienia Agripiny Waganowej, tak o sobie mówiła. Jednak jedyne informacje na temat przeszłości Samsonowej, jakie można znaleźć, to takie, że pracowała w Grand Hotel Europe w Sankt Petersburgu. Biorąc pod uwagę miejsce, prawdopodobnym jest, że Samsonowa pracowała dla K G B. Jej akta opisują, że parała się najstarszym zawodem świata. Jako kobieta na godziny zbierała informacje o gościach z zagranicy. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym w Petersburgu poślubiła Aleksieja Samsonowa. Para zamieszkała w nowo wybudowanym domu pod numerem czwartym przy ulicy Dymitrowa. Śledczy podejrzewali, że jej działalność trwała co najmniej dwie dekady, a rokiem, kiedy zaczęła zabijać, był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Dzięki późniejszej rozmowie z najbliższą sąsiadką Samsonowej, Marią Kriwenko, wiemy, że Samsonowa wynajmowała pokój w swoim domu, w którym mieszkali różni lokatorzy. Według słów kobiety Samsonowa była trochę dziwna i często można ją było zobaczyć na przykład jak wychodziła na zewnątrz bez butów, bez skarpet i ten czas, kiedy wychodziła bez butów i skarpet, obejmował także mroźne rosyjskie zimy.
Samsonowa wychodziła także z domu w środku nocy, żeby zrobić zakupy spożywcze. Mówiła sąsiadce, że kupuje jedzenie w nocy, bo wtedy lubi je jeść. Była zdolna do prowadzenia normalnej rozmowy, aż nagle i szybko przechodziła do niezrozumiałych myśli i stawała się w rozmowie bardzo nieprzewidywalna. Samsonowa lubiła siedzieć topless, odwrócona plecami do okien swojego domu, aby sąsiedzi mogli podziwiać jej wdzięki. Jeśli chodzi o Aleksieja, to on nie miał nic przeciwko pokazom, jakie serwowała żona postronnym. Tamara była też wyjątkowo zainteresowana maniakiem Andrzejem Czikatiło. Zainteresowanie tym straconym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku mężczyzną było tak wielkie, że Tamara zbierała informacje o nim z naciskiem na informacje o tym, jak popełnił swoje morderstwa. sześćdziesięcioośmioletnia emerytka Tamara Samsonowa została nazwana Granny Ripper albo też babcią rozpruwaczką po tym, jak zamordowała swoją przyjaciółkę, sparaliżowaną siedemdziesięciodziewięcioletnią Walentynę Ulanową i jeszcze prawdopodobnie dziesięć innych osób. Została złapana po tym, jak miejscowe psy znalazły kończyny kobiety w zaroślach w pobliżu jej bloku w Petersburgu. Ofiara pocięta była na osiem oddzielnych części. Jej tors bez głowy został znaleziony wraz z jedną ręką owiniętą zasłoną prysznicową. Niedługo potem odkryto również ciemną plastikową torbę, w której były rozczłonkowane biodra i uda. Gdy policja rozpoczęła dużą obławę, pracownik socjalny zgłosił zaginięcie pani Ulanowej po tym, jak Samsonowa, jej opiekunka, odmówiła mu wstępu do mieszkania Ulanowej. Tydzień przed aresztowaniem Samsonowej zostały sprawdzone nagrania na monitoringu, a tam śledczy zobaczyli kobietę siedem razy wychodzącą i wchodzącą do mieszkania swojej przyjaciółki, niosącą części ciała w torbach. To znaczy, wtedy jeszcze śledczy nie widzieli, że w torbach były części ciała, ale później już się tego dowiedzieli. W rondlu schowana była głowa Walentyny i kobieta, która kursowała w tej we wte na nagraniu, miała na sobie jasnoniebieski płaszcz przeciwdeszczowy z kapturem na głowie. Tylko dzięki temu nagraniu policyjnym śledczym udało się w końcu ustalić nazwisko i twarz stojące za trwającą od dziesięcioleci serią zabójstw. Kiedy policja przybyła do mieszkania, Samsonowa przyznała się do zabicia Ulanowej i trzech innych osób. Przeszukanie mieszkania ujawnia pamiętniki, z których wynika, że mogła zabić do jedenastu ofiar w ciągu dwudziestu lat.
Śledczy ocenili, że ostatnia ofiara, siedemdziesięciodziewięcioletnia Walentyna, wcale nie była jedenastą ofiarą, a mogła być czternastą. Podczas przesłuchania Samsonowa powiedziała policyjnym śledczym, że ona i Ulanowa pokłóciły się o kubki, które nie były umyte, ale później ujawniła, że kłótnia była o to, że Samsonowa nadal mieszka z Ulanową, a ta druga miała już dość tej pierwszej, przebywającej z nią dwadzieścia cztery godziny dziennie. Samsonowa rzekomo bała się mieszkać w swoim domu, a kiedy usłyszała od przyjaciółki, że ma wracać do siebie, według jej słów spanikowała. Kobieta bardzo szczegółowo opowiedziała śledczym, jak włożyła pięćdziesiąt tabletek uspokajających do sałatki, którą przygotowała Ulanowej. O drugiej w nocy Samsonowa weszła do kuchni i zastała starszą kobietę leżącą nieprzytomną na podłodze. Ponieważ była cięższa i większa niż Samsonowa, no to ta przystąpiła do pocięcia ciała przyjaciółki w kuchni. Podczas rekonstrukcji zbrodni Samsonowa zademonstrowała policji, jak usunęła głowę Ulanowej i włożyła ją do rondla, który później wyniosła z domu siedemdziesięciodziewięciolatki. Jeśli chodzi o mieszkanie Samsonowej uwiecznione na fotografiach, no to widzimy tam mały, ciasny pokój w całkowitym nieładzie. Torby, ubrania, stare pudła, papiery, wszystko to wala się po podłodze i na meblach, a w tym bałaganie śledczy odkrywają pamiętniki, które dużo chętniej niż sześćdziesięcioośmiolatka opowiadały historię zbrodni rozpruwaczki. Fotografie pamiętników przedstawiają prawie nieczytelne pismo odręczne, słowa stłoczone razem na bezliniowym papierze. Same pamiętniki pisane są w języku angielskim, niemieckim i rosyjskim. Pamiętniki owe znaleziono wśród ksiąg czarnej magii i książek o astrologii. Oprócz tego śledczy znajdują również krew w łazience mieszkania, która należała do jednego z jej lokatorów, Siergieja Podfaina. W mieszkaniu znaleziono również nóż i piłę do metalu, których kobieta używała do zabijania i rozczłonkowywania ofiar. Policja podejrzewa, że sąsiedzi Samsonowej nie byli świadomi jej działań, ponieważ kobieta odurzała swoje ofiary przed atakiem. To pozwalało jej pozbawiać ich życia w ciszy, a także upewnić się, że czyn ten został dokonany bez konieczności walki z kimś, kto może być większy, silniejszy, cięższy od niej. Jeden z wpisów z dziennika Samsonowej, przetłumaczony z rosyjskiego na angielski, brzmi, cytuję: Pozbawiłam życia mojego lokatora Wołodię, porąbałam go w łazience, a kawałki jego ciała włożyłam do plastikowych toreb i rozrzuciłam w różnych częściach rejonu Frunzeńskiego. Rejon ten to jest dzielnica miasta Sankt Petersburg.
Inne wpisy w pamiętnikach to bardzo przyziemne zdania, krótkie zwroty, takie jak źle spałam albo nie jadłam, przeplatane szczegółami przerażających zbrodni. Pamiętniki zawierają także wiersze czy teksty piosenek zestawione ze szczegółami rozczłonkowania i morderstwa. Dzienniki okazują się bardzo pomocne dla śledczych, którzy wykorzystali je do porównania z nierozwiązanymi morderstwami, w których ofiary zostały poćwiartowane, a ich ciała rozrzucone po całym mieście. Okazało się to przydatne, ponieważ policja była w stanie wykorzystać pamiętniki, żeby powiązać Samsonową z innym nierozwiązanym morderstwem, w którym dwanaście lat wcześniej znaleziono męski tors w tej samej dzielnicy Sankt Petersburga i zbrodnia ta miała miejsce w roku dwa tysiące trzecim. Policja była w stanie powiązać Samsonową z morderstwem, korzystając z jej pamiętnika. Dodatkowo wizytówki należące do ofiary zostały znalezione w jej mieszkaniu. Wyrwane strony z księgi zaklęć zostały wyrzucone razem z ciałem. Policjantom udało się znaleźć tę samą książkę w mieszkaniu Samsonowej z tymi samymi wyrwanymi, brakującymi stronami. Okazało się, że mężczyzna był kiedyś lokatorem Samsonowej, co wystarczyło, żeby definitywnie powiązać ją z jego śmiercią. Ciała, które okazały się być powiązane ze starszą panią, miały jeszcze jedną niepokojącą cechę wspólną. Mianowicie płuca ofiar zostały wycięte i usunięte z ciała. Ten dodatkowy wysiłek polegający na usunięciu narządów doprowadził śledczych policji do założenia, że Samsonowa usuwała płuca i je konsumowała. Oprócz jedenastu szczegółowo opisanych zbrodni, sześćdziesięcioośmiolatka jest podejrzewana o zniknięcie swojego męża. Po zauważeniu nieobecności męża przez sąsiadkę Samsonowej, ona po prostu powiedziała: ojej, to bardzo smutne. On po prostu wyszedł i nie wrócił. Nie jest sposób stwierdzić, czy mąż Samsonowej również był zamieszany w morderstwa. Być może mógł odkryć makabryczne sekrety swojej żony, w związku z czym musiał zniknąć. Jednak bez szczątków mężczyzny śledczy nie mają możliwości potwierdzenia, że Samsonowa przyłożyła rękę do jego zniknięcia. Dawna szkolna koleżanka Samsonowej przyznała, że miała z nią kontakt. Podczas rozmowy starsza kobieta przyznała się do zabicia swojej teściowej. Oprócz tego wpadła w dziki szał, krzycząc na nią, że pozbawi ją życia, pokroi na kawałki i rzuci psom na pożarcie, co być może wskazuje na pewien modus operandi sześćdziesięcioośmiolatki.
Sąsiedzi i przyjaciele Samsonowej donosili, że lata przed aresztowaniem kobieta przechwalała się, że wkrótce stanie się sławna i popularna. Być może wiedziała, że nie będzie już w stanie dłużej wymykać się policji ze względu na to, że posuwa się w latach, no i e, albo być może chciała już być złapana. Jej obsesja na punkcie Czikatiło mogła sugerować, że chciała zostać złapana, ponieważ oznaczałoby to umieszczenie jej nazwiska wśród napiętnowanego psychopaty, na którym zdawała się wzorować swoje morderstwa. W sierpniu dwa tysiące piętnastego roku Tamara Samsonowa stanęła przed sądem za popełnione przez siebie zbrodnie. Podczas rozpraw miała na sobie jaskrawo-czerwony golf i eleganckie spodnie, a jej włosy ułożone były w loki. Nie zachowywała się jak zimna i bezlitosna seryjna morderczyni. Nie okazywała żadnych wyrzutów sumienia i skruchy. Przesyłała całusy reporterom sądowym. Nie niepokoiły ją zarzuty odnośnie popełnionych przez nią zbrodni, a większą uwagę przykładała do tego, co powiedzą sąsiedzi, kiedy dowiedzą się o jej czynach. Powiedziała dziennikarzom: Wiedziałam, że przyjdziecie. To dla mnie taka hańba, całe miasto się dowie. Sześćdziesięcioośmiolatka oświadczyła w sądzie: Przygotowywałam się do tej rozprawy przez dziesiątki lat. To wszystko robiłam celowo. Nie jest to sposób na życie. Tym ostatnim morderstwem chciałam zamknąć pewien rozdział. Po przedstawieniu i zebraniu wszystkich dowodów przeciwko Samsonowej, sędzia wysłał ją do więziennego szpitala psychiatrycznego o zaostrzonym rygorze w Kazaniu. Dowody zebrane w Petersburgu wykazały, że jest niepoczytalna, co oznacza, że nie jest zdolna do stawienia się przed sądem. W dniu dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piętnastego roku Samsonowa została doprowadzona do sądu rejonowego w Petersburgu. Została przebadana, a w dniu dwudziestego szóstego listopada tego samego roku specjaliści ustalili, że stanowi ona zagrożenie dla społeczeństwa i dla siebie samej, w związku z czym została umieszczona w specjalistycznej placówce do czasu zakończenia śledztwa. Kobieta nadal żyje i aktualnie ma lat siedemdziesiąt pięć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie kolejnej historii podczas ostatniego podcastu z serii Daily. Do usłyszenia. Pozdrawiam.